Tak, tutaj dzisiaj już dużo osób wystąpiło, a tutaj dlatego byliśmy tutaj też wszyscy, dlatego że też mamy promocję przy okazji książki. Tutaj każdy może tę książkę otrzymać, kto jeszcze nie dostał. U góry jest właśnie dla każdego egzemplarz. To jest książka tam, gdzie są właśnie teksty pana Edwarda Baczyńskiego, który tutaj właśnie czytał swoje teksty. Też są rysunki Widgeta, który ma u góry właśnie swoje rysunki satyryczne, także warto też zobaczyć. No i też jest parę moich tekstów, tylko że akurat w tym tomiku nie ma wierszy, są tylko takie teksty bardziej właśnie humorystyczne. Też może czasem napisane podobne do wierszy. Także parę takich tekstów przeczytam. Do znudzonej. W każdym mieście są artyści, politycy, biznesmeni, psy i koty na trawnikach, samochody na parkingach lub w garażach, a na ławkach plotki słychać, drzewa w parku, dzieci w szkole. W każdym mieście jest tak samo. Więc jedź na wieś, wielka damo. M jak masło. Telewizor pochłania uczucia. Wzdychają, płaczą, nie śpią. Byle przeżyć. Do następnego odcinka. Historyjka prawdziwa. Miała taką sklerozę, że nawet nie pamiętała, czy Bóg istnieje, czy nie. Przepowiednia. Obudzi ludzi ze snu. Włosy będzie miał z lnu i odwagę lwa, a imię jego 22. Czyli takie teksty właśnie humorystyczne można znaleźć też w tej książce. Dziękuję.